Jagiellonia i mecz z Lechią, w którym złamał pan palec. Jednak wystąpił pan w następnym meczu z Legią. Jak pan to zrobił?
Ale ty jesteś przygotowany. Wiesz co? Złamałem palec, z tego co pamiętam, w 20 minucie. I najlepsze jest to, że ja zawsze gdzieś tam takie już powiedzmy bolące palce tejpuję i ten palec był otejpowany. Gdzieś tam niefortunny kozioł tej piłki. Od razu poczułem, że lekko mi coś tam przeskakuje. Także jeszcze dograłem ten mecz na zastrzyku, ale ten zastrzyk był trochę słaby i zaczął puszczać. I pamiętam, że to był czas, gdy nie miałem jeszcze debiutu w Jagiellonii, ale na stadionie przy Słonecznej, wtedy w Białymstoku. A następny mecz wypadał mecz z Legią. Pamiętam, że pojechałem do lekarza w tygodniu przed meczem, który od razu po zdjęciu powiedział, że palec jest złamany, wkładamy w gips. Jednak powiedziałem, żeby dali mi papier i podpiszę, powiedzmy, że na własne ryzyko tego gipsu nie chcę, bo muszę zagrać w meczu, który był dla mnie gdzieś tam ważny. No i finalnie na dużych środkach przeciwbólowych, z tym się wiąże też fajna anegdotka, bo sponsor, od którego miałem rękawice, nie zdążyłby mi przerobić rękawic, a jak wiemy, jak złamiesz palec, to palec musi być unieruchomiony. I narzeczona, najpierw ja pojeździłem po Białymstoku, nikt się nie chciał tego podjąć, żeby nie zniszczyć rękawicy i narzeczona sama gdzieś tam 2 godziny dubała, rozpruła te rękawice, zszyła mi 2 palce i tak wystąpiłem w meczu z Legią. I był taki plan przed meczem, żeby jeszcze zagrać w kolejnym meczu, ale powiedzmy to był już taki kluczowy moment, że ten ból po meczu był na tyle duży, że nie dałem rady i po prostu następnego meczu już nie zagrałem.